Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś przygotowałam dla Was tutorial z tym pięknym, kolorowym makijażem. Mam nadzieję, że wykorzystacie go na letnie wyjścia. Jeżeli interesuje Was to, jak zrobić go krok po kroku, to koniecznie zostańcie ze mną do samego końca, a ja dodam tylko jeszcze to, że do jego wykonania użyję dzisiaj samych tanich kosmetyków. Jest to dokładnie ten sam makijaż, który widzieliście w jednym z ostatnich filmów, a że gorąco prosiliście o tutorial, no to dziś właśnie go nagrywam. Na swojej twarzy mam już pielęgnację, zacznę natomiast od makijażu dekoltu. Mam tutaj krem taki tańszy z Eveline na swoim dekolcie, po to, aby nawilżyć skórę i nałożyć płynne rozświetlacze. Mam tutaj właśnie dwa rozświetlacze z Eveline. Nie przepadam za nimi w pojedynkę, natomiast jeżeli się wymiesza, to one mają bardzo ładny kolor. Jeden jest troszkę za różowy, drugi trochę za żółty. Mieszam i nakładam na swój dekolt. Teraz przejdę do makijażu oczu i jako baza i korektor posłuży mi korektor, taki kamuflaż z Bell Hypoallergenic w kolorze 04 Peach Beige. Dzięki temu, że ma taki beżowy odcień, to ładnie kamufluje mi wszystkie niedoskonałości. Mógłby być ciemniejszy, ale jako taka baza jest ok. Specjalnie nakładam więcej, ponieważ zaraz będę uklepywać wszystko gąbką. Do makijażu wykorzystam paletkę z Eveline Modern Glam i wykorzystam ten cień bazowy pod cały łuk brwiowy. Teraz płaskim pędzelkiem nałożę ten brzoskwiniowy, opalizujący cień. Następnie puchatym pędzelkiem nałożę w załamanie ten brzoskwiniowo-pomarańczowy cień. A propos tej palety, to ja nie przepadam za kupnem palet jakichś bardzo drogich, jeżeli one są mocno kolorowe, ponieważ bardzo rzadko kiedy robimy takie makijaże, więc to jest naprawdę fajna propozycja. Co więcej, ze wszystkich palet takich kolorowych właśnie z Eveline, wydaje mi się, że ona jest naprawdę taka ciekawa, ponieważ nie są jakby za mocno czyste te kolory, nie są zbyt ostre, dzięki czemu naprawdę fajnie się z nimi pracuje. W zewnętrzny kącik oka nałożę ten buraczkowy cień. Teraz wracam do pędzelka, którym nakładałam cień na ruchomą powiekę i wyrównuję granice. A później przechodzę do pędzelka takiego pośredniego, czyli 231 z Zoewy i łączę granice w załamaniu powieki. Pamiętajcie, żeby za mocno nie dociskać pędzla, ponieważ im mocniej dociskacie, tym bardziej schodzi Wam z oczu pigment.
Górna powieka prawie skończona, teraz przejdę do dolnej. Wykorzystuję fioletowy cień, nakładam go na mały pędzelek i nałożę go tutaj na dolną powiekę. Staram się trzymać bardzo blisko linii rzęs i raczej wykonuję ruchy wklepujące, nie rozcierające po to, aby nie pruszyć sobie do oka. I nakładam ten kolor do połowy oka. Następnie ten sam pędzelek lekko ścieram nadmiar cienia i wykorzystuję ten taki gołębio-niebieski kolorek. Trochę mieszam z tym i nakładam zewnętrzny kącik. Nadmiar zawsze zostawiam na ręce. Wracam do pędzelka, którym poprawiałam roztarcie w załamaniu i rozcieram także delikatnie na dole. Praca z cieniami zakończona, dlatego nałożę kamuflaż numer 20 z firmy Catrice i dołożę go syntetycznym pędzelkiem na okolice pod okiem i delikatnie połączę z dolną powieką. Aby przejście kolorów było jeszcze czystsze, posiłkuję się delikatnie pudrem w kamieniu i łączę ze sobą te dwie okolice takim kulkowym pędzelkiem. W wewnętrznym kąciku brakuje mi nieco rozświetlenia, dlatego wykorzystam rozświetlacz i jego najjaśniejszą część i dołożę sobie malutkim pędzelkiem tu w wewnętrzny kącik oka. Czas na użycie kredki. Wykorzystam Golden Rose Eyeliner w kolorze 307 i nakładam go na linię wodną i nakładam go naprawdę całkiem dużo. Zależy mi na takim intensywnym kobaltowym efekcie. No jest ogień. Tą kredką delikatnie wyciągam zewnętrzny kącik, żeby to była taka baza pod kreskę, którą zaraz zrobię. Przejdę do eyelinera z Eveline i takimi kładącymi ruchami maluję kreskę. Ta końcówka jest bardzo precyzyjna i przyjemnie się nią maluje, tylko że nie jest ten eyeliner jakiś tam wodoodporny, nie ma on jakiejś nie wiadomo jakiej trwałości, więc jeżeli rozpuszcza Wam się makijaż, macie do tego tendencję, to lepiej postawcie na coś bardziej trwałego.
Nie znoszę robić kresek.
Kreski jako takie mamy. Teraz przejdę do aplikacji eyelinera. Ten czarny był tylko taką bazą pod ten niebieski, który teraz użyję. Jest to eyeliner z NYXa, już wielokrotnie pojawiał się w moich filmach. Uwielbiam go, ale najlepiej wygląda na bazie czarnego. Tutaj niby jest taka dedykowana końcówka, ale moim zdaniem jest beznadziejna. Przechodzę z powrotem do tego takiego niebieskiego cienia i wyrównuję sobie dolną linię pod kreską. Oczywiście Wasze kreski absolutnie nie muszą być takie wyciągnięte, ponieważ im bardziej macie krzywe oczy, tym bardziej nierówno one wyjdą niestety. Też mam krzywe oczy i no, też mi nigdy nie wychodzi idealnie. Ale jest ok. Makijaż oczu jest już w zasadzie skończony. Teraz poza kamerą wytuszuję rzęsy i dokleję sobie kilka kępek rzęs w zewnętrzny kącik oka. Jednak kleję po całości, a to jest takie cholerstwo. Nie chcą się przykleić. Ogólnie to nie znoszę sobie przyklejać rzęs, ale przy takiej kresce to by dziwnie wyglądało, gdyby ich nie było.
Przekręca się, obkręca, no naprawdę. W ogóle nie współpracują ze mną. Skandal. Te dziwne pozy, które trzeba robić podczas przyklejania sobie rzęs. O Jezu.
Makijaż oczu jest już całkowicie zakończony. Teraz przemywam twarz tonikiem w celu odświeżenia i usunięcia małych drobinek, które się osypały. Pamiętajcie o tym, żeby zrobić to dokładnie, żeby nic świecącego nie zostało Wam na twarzy. I nie mogę nałożyć teraz nic na mokrą skórę, więc osuszam delikatnie płatkiem kosmetycznym i dopiero wtedy, kiedy skóra jest sucha, nałożę bazę pod makijaż. Mam tutaj z Eveline bazę 3 w 1, wygładzającą. Bardzo fajna moim zdaniem dla skór takich lekko mieszanych. W nakładaniu bazy jest bardzo istotne to, aby robić to cienką warstwą, ponieważ one w większości składają się z silikonów, dlatego jeżeli nałożycie za dużo silikonu na siebie, to on się po prostu o siebie ociera i zaczyna się rolować. Nawet nieźle pachnie ta baza.
Teraz nałożę najnowszy podkład z Bell Hypoallergenic Perfect Skin. Mam tutaj w kolorze 04. Dla mnie jest to odcień nieco za żółty, dlatego później na niego nałożę tą klasyczną wersję z Bell, czyli Nude Liquid Powder, ale ten nałożę cieniutką warstwą w celu takiego lekkiego wyrównania koloru. Dzięki takiemu połączeniu dwóch podkładów będę miała bardziej naturalny efekt. Całość nakładam pędzelkiem i zaraz wklepię sobie gąbką. Delikatny efekt wyrównania koloru na twarzy już mam zapewniony, ale teraz nałożę podkład w kolorze 03, ten właśnie klasyczny Nude Liquid Powder.
Jeśli ktoś ma pomysł, w jaki sposób pozbyć się mydlin z gąbki po myciu, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Bo mnie one strasznie denerwują.
Teraz nałożę kryjący korektor z Sensique High Cover, moje ostatnie odkrycie, w celu takiego rozświetlenia sobie najbardziej wystających partii twarzy i też nakładam go tutaj, gdzie najsłabiej trzyma mi się podkład. Zawsze nakładam większą ilość kosmetyku, ponieważ gąbka wchłania mi nadmiar, dlatego takie ilości. Do utrwalenia makijażu użyję pudru z Bell Hypoallergenic Fresh Matte. Mam tutaj odcień 03. Chociaż moim zdaniem ten puder dużo lepiej nadaje się do poprawek makijażu w trakcie dnia. Zdecydowanie wolę utrwalać pudrem sypkim swój makijaż, oczywiście pudrem z Laury, natomiast no wiadomo, tanie kosmetyki to tanie kosmetyki, także jakoś muszę sobie poradzić. Teraz wymodeluję twarz bronzerem z Bell Hypoallergenic Fresh Bronze Powder numer 02. Jest to mój ulubiony bronzer. Ma świetny kolor i do tego naprawdę rewelacyjną jakość. Nakładam go na kości policzkowe, linię żuchwy i boki czoła. Teraz delikatnie pryskam pędzelek tonikiem i nałożę na mokro rozświetlacz z Makeup Revolution na szczyty kości policzkowych.
Na bogato, a co?
Trochę na skronie, lekko tutaj i na jeden bok czoła. Podobno tak robi makijażysta Kim Kardashian. Nie wiem, czemu na jeden bok, ale... Teraz czas na róż. Użyję Fresh Blush w kolorze 01 z nowej serii z Bell Hypoallergenic. Ten różowy mi się do końca nie sprawdził, ale ten jest naprawdę fajny. Do bardziej opalonej skóry super. Czas na brwi. Użyję kredki z Eveline. Jak dla mnie ona jest troszeczkę za gruba, ale kolor ma bardzo fajny. Jest też bardzo mocno napigmentowana, więc zaczynam od spodu i od końcówek.
Bez patyczków ani róż. Zawsze, ale to zawsze pomaluję sobie brwi nierówno, w związku z czym muszę mieć zawsze patyczki kosmetyczne oraz pędzelek taki syntetyczny, najlepiej z korektorem, kamuflażem w zasadzie, który w miarę pasuje do koloru mojego podkładu i później sobie uzupełniam takie braki. Po prostu nie ma opcji, a im bardziej używam precyzyjnych produktów w stylu właśnie kredki mocno napigmentowane czy pomady, zawsze zrobię nierówno. Dlatego na co dzień, szczerze powiedziawszy, używam cieni. Natomiast jeżeli dołożycie sobie korektora tak jak ja, pamiętajcie, że trzeba go mimo wszystko utrwalić później. Więc dołożę tu odrobinę pudru. Jeszcze odrobina rozświetlacza na dekolt, przede wszystkim na kości obojczyku. I na koniec mega sztosik, czyli lakier do ust. Naprawdę zakochałam się w tych lakierach, bardzo Wam polecam. Z takich nudziaków numer 11 oraz numer 7. Są rewelacyjne i bardzo fajnie się trzymają na ustach. Pokażę Wam dwa kolory, więc wymieszam. Tu mam jeden, a tu drugi. Ten jest bardziej beżowy, to jest ta 11. No sztos. Kiedyś miałam taki lakier do ust z Estée Lauder w takim kolorze. Tak go kochałam i mi go wycofali. Jest piękny. Moi drodzy, tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że wykorzystacie go w sezonie letnim. Ja nie ukrywam, niezbyt często maluję się na kolorowo, ponieważ po prostu trzeba do tego się odpowiednio ubrać i mieć odpowiednie światło. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Natomiast myślę, że jeżeli są fajnie dopasowane kolory, to może to wyglądać naprawdę olśniewająco, więc zachęcam Was do eksperymentowania. Ta paletka z Eveline jest naprawdę spoko. No i to tyle z mojej strony. Przypominam o tym, żeby zostawić łapkę w górę, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Aha, i jeszcze chciałam Wam na koniec bardzo podziękować za tak aktywne komentowanie mojego filmu z rozdaniem z Bell Hypoallergenic. Niestety nie jestem w stanie, mimo wspaniałych komentarzy, wszystkich Was obdarować, chociaż bardzo bym chciała. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję. Jest to bardzo miłe, ponieważ dzięki Wam właśnie mój kanał może się rozwijać. To już tyle z mojej strony. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i widzimy się w następnym odcinku. Hej!